Grzegorz Kucharczyk, Po prostu historia. Historia, która kieruje naszą myśl do wydarzeń, które miały miejsce 80 lat temu. Mówię o zakończeniu II wojny światowej 8 maja 1945 roku, chociaż Sowieci, no i dzisiaj Rosja putinowska świętuje Dzień Zwycięstwa w dniu 9 maja. Zakończył się najkrwawszy konflikt w dziejach świata 80 lat temu. I gdy popatrzymy, gdy porównamy te dwie wojny światowe, pierwszą i drugą, no to z naszego punktu widzenia oczywiście należy zwrócić uwagę, że z tej pierwszej wojny światowej, nazywanej Wielką Wojną z lat 1914-18, wychodziliśmy jako zwycięzcy. Nie tylko, że odzyskiwaliśmy niepodległe państwo, ale byliśmy formalnie w gronie państw zwycięskich. Tak to było ujęte w czasie obrad konferencji pokojowej w Paryżu między styczniem a czerwcem 1919 roku i także w momencie podpisywania Traktatu Wersalskiego 28 czerwca 1919 roku, który w sensie prawa międzynarodowego przywracał niepodległą Polskę na mapę Europy. A więc byliśmy zwycięzcami. I ten smak zwycięstwa dyplomatycznego, i tutaj oczywiście główna zasługa Romana Dmowskiego, prezesa Komitetu Narodowego Polskiego, potem głównego tak naprawdę delegata Polski na konferencji pokojowej w Paryżu, bo urzędowo tym głównym był premier i minister spraw zagranicznych Ignacy Jan Paderewski, ale de facto do momentu zjawienia się Paderewskiego w Paryżu to Dmowski przedstawiał aliantom nasz program terytorialny. I do tego zwycięstwa dyplomatycznego u narodzin II Rzeczypospolitej doszło drugi smak zwycięstwa militarnego, czyli smak zwycięstwa nad Rosją bolszewicką, cud nad Wisłą w sierpniu 1920 roku i pierwsza zwycięska od 1634 roku wojna Polski z Rosją. No to musiało robić wrażenie, to musiało też, można powiedzieć, wychowywać te pokolenia nie tylko twórców II Rzeczypospolitej, ale w ogóle pokolenia II Rzeczypospolitej właśnie w tej aurze, w tym smaku zwycięstwa. Natomiast w maju 1945 roku Polska należała do, można powiedzieć, głównych przegranych tego konfliktu, który rozpoczął się 1 września 1939 roku. Przypomnijmy, Polska wchodziła do II wojny światowej, broniąc dwóch imponderabiliów, dwóch priorytetów niedyskutowalnych. Po pierwsze niepodległości, po drugie integralności terytorialnej. To dlatego rząd polski wiosną 1939 roku odrzucił zarówno żądania niemieckie, tak zwanej eksterytorialnej autostrady przez polskie Pomorze, która miała łączyć Rzeszę z Prusami Wschodnimi, jak i tak zwanego uregulowania statusu wolnego miasta Gdańska i tak zwanego uregulowania statusu mniejszości niemieckiej w Polsce, bo wszystkie razem te żądania oznaczały, że w krótkim czasie Polska byłaby jedną wielką mapą eksterytorialnych tras, które by pokryły właśnie terytorium Rzeczypospolitej i byłaby ona, można powiedzieć, językiem innego wroga Polski, Fryderyka II, obierana jak karczoch, listek po listku. Bo chciałbym zwrócić uwagę, że no właśnie te żądania chociażby budowy eksterytorialnej autostrady przez polskie Pomorze, to się wydaje, a właściwie to może by się trzeba było zgodzić, a w ogóle wziąć ofertę Hitlera i pójść z nim razem przeciwko Sowietom. Tylko każdy, kto mniej więcej wie, jak się buduje autostradę, to wie, że trzeba najpierw do tego wielkiego placu budowy dojechać, materiały przywieźć, ludzi przywieźć, którzy będą budować. I ta budowa nigdy nie dotyczy tylko samej nitki autostrady, tylko obejmuje znacznie większy teren. Także to byłby wstęp, jak już wspomniałem, do pokrycia nie tylko Pomorza, ale i Wielkopolski, Górnego Śląska, potem całej zachodniej Polski siecią różnych eksterytorialnych połączeń, bo przecież trzeba te materiały budowlane do tej autostrady eksterytorialnej dowieść. I także wiosną 1939 roku rząd polski, też kierując się tymi imponderabiliami, czyli obroną suwerenności oraz integralności terytorialnej Polski, odmówił naciskom, oparł się naciskom aliantów Francji i Wielkiej Brytanii, no aby jednak przyjąć ofertę Stalina, który oczywiście kuglował, udawał, bo w tym czasie już negocjował z Niemcami, ale przed Londynem i Paryżem udawał, że no nie, no Sowieci oczywiście są gotowi walczyć przeciwko faszyzmowi niemieckiemu, no ale Armia Czerwona musi dojść na front walki z Niemcami, a najkrótsza droga idzie przez terytorium polskie, więc trzeba by te parę milionów żołnierzy Armii Czerwonej przepuścić przez polskie terytorium, tak aby właśnie mężnie walczyła Armia Czerwona przeciwko Niemcom w obronie światowego pokoju. No, nikt taki naiwny w Polsce nie był. Nie po to odrzucano żądania niemieckie eksterytorialnej autostrady przez polskie Pomorze, żeby godzić się na wielkie eksterytorialne marszruty sowieckiej armii przez całe polskie terytorium. Doskonale wiedziano w Warszawie, czego raczej nie przyjmowano do wiadomości w Paryżu i w Londynie, gdzie zresztą były bardzo rozbudowane sieci komunistycznej agentury wpływu, że tam, gdzie wejdzie Armia Czerwona, to ma tendencję do niewychodzenia przez kilkadziesiąt lat. I dlatego rząd polski odmówił zarówno niemieckim, jak i alianckim, de facto sowieckim żądaniom wiosną 1939 roku. Wiosną 1945 roku, w maju, Polska nie była ani suwerenna, ani nie zachowała integralności terytorialnej. Z wojny wychodziliśmy ze straszliwymi ranami, bo gdybyż chodziło tylko o utratę terytoriów, czy też nawet utratę pełnej suwerenności, ale przecież wychodziliśmy jako naród poraniony, pozbawiony lwiej części elit, elit politycznych, intelektualnych, duchowych. Od początku Niemcy i Sowieci od 1 i 17 września 1939 roku systematycznie eksterminowali polską elitę i to jest odebranie nam na długie lata. My właściwie z tymi konsekwencjami tych zbrodni mierzymy się do dzisiaj. Odebrano bowiem nam na długie lata potencjał rozwojowy, bo wielokrotnie o tym mówiłem przy okazji wspominania 80. rocznicy zakończenia II wojny światowej. Na nowo trzeba wspominać, że przecież nie tylko chodzi o ofiary, które spoczęły w Palmirach, w Katyniu, w Lasach Piaśnickich, w Forcie VII w Poznaniu, w wielu innych miejscach kaźni polskiej inteligencji, w Warszawie w 1944 roku, ale trzeba pamiętać, że oni, ci profesorowie, ci nauczyciele, adwokaci, instruktorzy harcerscy, nauczyciele, działacze samorządowi i polityczni, oni już nie dochowali się swoich uczniów, naśladowców, nie stworzyli szkół, nie założyli wielu z nich rodzin, nie mieli już więcej dzieci. Krótko mówiąc, odpadły całe ogniwa ciągłości polskiej inteligencji. Przyszli komuniści po 1945 roku, oni już byli wtedy, w maju, de facto byli już od lipca 1944 roku u władzy i te wyrwy zapełniali inteligencją tak zwanego nowego chowu, formatowaną przez kolby sowieckich żołnierzy. I to są konsekwencje, te można powiedzieć, najfatalniejsze II wojny światowej, której zakończenie wspominamy właśnie 8 maja. No a ponadto właśnie Polska wychodzi z II wojny światowej, tracąc ziemie, które były od wieków częścią Królestwa Polskiego, częścią Rzeczypospolitej, były centrami polskiej kultury, a symbolami tych centrów, utraconych centrów polskiej kultury są dwa miasta, Lwów i Wilno. Wilno, alma mater naszych wieszczów, Mickiewicza, Słowackiego, gdzie wykładał Lelewel, Śniadecki. To są całe pokolenia polskiej inteligencji. No, podobnie Lwów, Uniwersytet Jana Kazimierza, wielka szkoła historyczna, prawnicza, matematyczna, tętniące życie centrum intelektualne Małopolski Wschodniej. Przypomnijmy, że przecież Lwów został przyłączony do korony jeszcze w okresie piastowskim. Uczynił to król Kazimierz Wielki w 1340 roku i po ponad 600 latach ta ziemia, to miasto, zawsze wierne, odpadło od Polski. Komuniści, którzy po 1945 roku ogłosili taki slogan, zresztą wrogo przejęty od narodowców, że powracamy na szlak piastowski, no jakoś zapomnieli o tym, że no właśnie szlakiem piastowskim także był Lwów, przyłączony przez ostatniego Piasta na polskim tronie, a jeśli by jeszcze przypomnieć, że przecież o Grody Czerwieńskie walczył i Bolesław Chrobry, i Bolesław Śmiały, a więc władcy związani z okresem monarchii wczesnopiastowskiej, no więc mamy do czynienia tutaj rzeczywiście z utratą ziem, które historycznie były polskie. No i te miliony Polaków wypędzonych z tych swoich ziem ojczystych, a dla niepoznaki i kłamliwie nazywani repatriantami, byli osiedlani na ziemiach zachodnich i północnych. No ale to też wspominając w kontekście zakończenia II wojny światowej, trzeba podkreślić, że po raz pierwszy w dziejach mieliśmy taką oto sytuację w naszej historii, że graniczyliśmy z Rosją zarówno od wschodu, jak i od zachodu. No bo przecież utworzone po II wojnie światowej Niemcy Wschodnie, czyli Niemiecka Republika Demokratyczna, no to był jeden wielki garnizon armii sowieckiej. Więc mieliśmy Sowietów i od wschodu, i od zachodu, ba, mieliśmy ich w środku. No bo oczywiście armia sowiecka, to jest ta reguła, że jak już wejdzie, to już ma kłopoty z wyjściem. Ona już była tutaj w Polsce aż do 1993 roku. I tak naprawdę w sensie polityczno-wojskowym te konsekwencje zakończenia II wojny światowej dla Polski, one zakończyły się, tą datą jest właśnie wrzesień 1993, kiedy ostatnie jednostki armii rosyjskiej opuściły terytorium Polski. To jest rzeczywiście data, która jakoś umyka nam, kiedy analizujemy początki III Rzeczypospolitej, bo skupiamy się na 4 czerwca 1989 roku, na pierwszych wyborach prezydenckich w 90 roku, na pierwszych wolnych wyborach parlamentarnych w 91, Ale ta data wycofania się wojsk rosyjskich z Polski w 1993 roku jakoś nam umyka. Przecież jest to epokowe wydarzenie, bo właściwie od czasów Wielkiej Wojny Północnej, czyli od początku XVIII wieku, wojska rosyjskie tylko z krótkimi przerwami opuszczały terytorium Polski, a tak właściwie zawsze były. Te krótkie przerwy, no to okres Sejmu Wielkiego, potem oczywiście, i to też przejściowo, okres wojny polsko-rosyjskiej, czyli powstanie listopadowe 1830-31. Potem mamy przerwę na dwudziestolecie międzywojenne i teraz ponad 30 lat tej sytuacji, kiedy nie mamy na własnym terytorium wojsk rosyjskich. To trzeba cenić i trzeba robić wszystko, żeby ten okres no, nie był liczony w dziesiątki lat, tylko w setki lat, żeby ta nieobecność Rosjan w Polsce w sensie obecności wojskowej była rzeczywiście już utrwalona. A więc my rzeczywiście nie mamy co świętować, kiedy wspominamy zakończenie II wojny światowej. Oczywiście sam fakt zakończenia straszliwej rzezi, jaką była ta druga wojna światowa, to jest wydarzenie pozytywne. Natomiast z punktu widzenia zwłaszcza naszego kraju nie było z czego się cieszyć. Przypomnijmy, maj 1945 to jest sytuacja, w której przywódcy polskiego państwa podziemnego oczekują w Moskwie, aresztowani wcześniej w marcu w Pruszkowie, oczekują w Moskwie na sfingowany i pokazowy proces, który będzie miał miejsce w czerwcu 1945 roku i będzie dokładnie zsynchronizowany z toczącymi się już w ostatecznej fazie negocjacjami, które miały przynieść skutek w postaci utworzenia zdominowanego przez komunistów tymczasowego rządu jedności narodowej. A więc druga wojna światowa była, jej wynik, jej zakończenie to nie był początek pokoju w Polsce, to nie był początek pokoju na ziemiach polskich. Trwało powstanie antykomunistyczne, powstanie żołnierzy niezłomnych, którego główna fala zostanie złamana na początku lat 50., ale wiosną 1945 roku trwa to powstanie. Oczywiście Sowieci i ich podwykonawcy, czyli komuniści osadzeni w Warszawie, także za zgodą zachodnich aliantów, głównie Stanów Zjednoczonych, no też rozpoczynają oczywiście dzieło terroru. Przypomnijmy, że w ramach tak zwanej Polski Lubelskiej, czyli tego pasa terytorium polskiego między Bugiem a Wisłą, które było oddane pod administrowanie komunistów z PPR-u w drugiej połowie 1944 roku, przez Sowietów oddane. Pierwsze decyzje PKWN, no to polegały na utworzeniu oczywiście aparatu terroru, czyli Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego oraz Milicji Obywatelskiej, bijące serce partii, które rzeczywiście ten terror już wiosną 1945 roku, zwłaszcza wobec działaczy opozycyjnych, ale też wobec duchowieństwa katolickiego już szedł pełną parą. No a to oznaczało oczywiście, że decyzje jałtańskie, czyli konferencji Wielkiej Trójki, które zapadły w Jałcie, one już były wcielane w życie tak, jak tego żądał Stalin, tak jak od początku to było w strategicznych planach Stalina, żeby uczynić z Polski ostatecznie kolejną Republikę Sowiecką. Najpierw trzeba było zlikwidować, już można powiedzieć, resztki tej polskiej elity, wychować na nowo na model sowiecki tych, którzy mieli rządzić Polską i finalnie doprowadzić do tego, że miała to być kolejna Republika Sowiecka. To, że tak się nie stało, to jest wielka zasługa przede wszystkim narodu pozbawionego w dużej części elit tych społecznych, politycznych, ale trwającego przy Kościele. Kościół był tą po 1945 roku w sensie instytucjonalnym jedyną ostoją, nie tylko ostoją życia duchowego, ale także, można powiedzieć, tą arką przymierza między dawnymi a nowymi czasy. Bo mimo hekatomby, którą Kościół też poniósł w latach II wojny światowej, dość wspomnieć, że około 1/3 księży zginęła z rąk niemieckich w Wielkopolsce i na Pomorzu w latach II wojny światowej, to jednak Kościół no, był depozytariuszem nie tylko właśnie wartości stricte religijnych, katolickich, ale też narodowych. I to pozwoliło narodowi polskiemu przetrwać w łączności ze swoją tradycją, która kształtuje jego tożsamość, ale to też tłumaczyło, dlaczego komuniści tak bardzo Kościoła po 1945 roku nienawidzili.